Witam serdecznie w kolejnej już chyba siódmej części mojego unboxingu. Bez zbl... Bez ogródek przechodzimy do omawiania kolejnego pakietu. Będzie to ostatni albo przedostatni z zestawu podstawowego. O, jeszcze dzikie karty się do... Znaczy to chyba są karty z y, tego zestawu kolejnego, nie podstawowego. Ale to nie zmienia faktu, że ten pakiet i następny przechodzimy już do serca koszmaru. Tak. Dobrze, co my tu mamy? Wskazaj, wskaż dwa sojusznicze stworzenia, oba zmusa, z, zamieniają się miejscami. Nowe miejsca muszą być dozwolone dla tych stworzeń. Słabe, przemieszcza tylko stworki. Znaczy, jak da się te kolce, co niby biją damage, to można niby to grać, ale do komba z tymi kolcami jest taka y, karta unikalna, co cały stół przemieszcza i tak to się gra. To raczej nie. To mówiłem do, nabiła, na, do nabijania sału, to mówiłem, to mówiłem, to mówiłem. Y, to jest dobra karta. Y, przeciwnik musi coś z tym zrobić. Ja osobiście gram to do dzisiejszy, do, do dzisiejszego dnia w moim, w mojej nekropolii. Co mieliście szansę zobaczy, zobaczyć na nagraniach z gier rankingowych. Przyjemny stworek za dwa, dwa, jeden, trzy okaleczenia. No spoko karta. No naprawdę, przyjemnie się nią gra, jest dobra. Następna karciocha. Zniszcz sojusznicze stworzenie, weź wybraną tańsze stworzenie swojego cmentarza i umieść je za darmo. Znaczy, to jest tak. <clears throat> O to, o co tu chodzi ze słowem tańsze? Jeżeli to stworzenie jest tańsze o jeden, to można by jakoś niby to grać, że ten lis akolita, czy, czy ten arcylis został nam na jednym H P ku, my go niszczymy i wystawiamy sobie na przykład yy, yy, Ceza tego szybko, wampizego. Yy, jeżeli w taki sposób to działa, to można to grać na bohaterze, który ma na początku dwie chorągiewki. A jeżeli zaczynamy z bohaterem, co ma jedną chorągiewkę, to raczej nie, no bo to trzeba jednak skipnąć turę, żeby dodać tą chorągiewkę, to nie. Yy, wydarzenie. Tak, wydarzenie. Aż do twojej następnej tury stworzenia magiczne otrzymują minus jeden. Za drogie. Za drogie. Nie jest grywalne. No, bo za drogie. Jakby było za jeden, to może. Jakby było dwa, to już by było za drogie, a trzy to zdecydowanie za drogie. Ta karta jest słaba. Słabe wydarzenie. Yy, o, świąt o tej podwodnej fortecy, na początku chyba myślałem, że jest świątynia, już mówiłem. Yy, Klasztor Heleksi. Yy, przez... Przetasowuje wszystkie karty wydarzeń i pobiera dwie nowe. Słabe! I to bardzo. Po co?
Po co? To po prostu zmienia wydarzenia. Nie ma żadnego deku opartego na wydarzeniach, no to słabe. O, ta karta jest dobra, bo ona ma... Kiedy strażnik losu lub inne sojusznicze stworzenie umiera, dobieramy kartę. I to jest dobre. Dlaczego? Niby jest... Ja to może nawet rzucę do deku, bo tej karty nie miałem. Ale o co tu chodzi? Za sześć jest droga. Ale jeżeli udało nam się przeżyć z takimi kartami jak Assassin, ee, gdzie on był? Y, on i koleś wystawił jakieś duże koksy, to możemy po prostu je poświęcić, bo ten nie ma odporności na odwrót i tak dalej. A to nie jest tak łatwo zabić, bo niby ma czwórkę H P-ków tylko, ale ma za to bezcielesność, czyli stworzenia walczące wręcz i strzelające, jeżeli nie są magiczne, to trudno im będzie to zabić, latające też, jeżeli nie są magiczne. Więc ta karta jest... I muszę, muszę potem zobaczyć, z którego to są yy, pakiety. No bo to nie jest już na pewno podstawowy. Bo ta karta jest taka w miarę. I myślę, że ją nawet do deku wrzucę, zobaczę, jak się tym gra. No nie. Nie, nie wrzucę tego do deku, bo kosztuje to aż trzy yy, chorągiewki. Jak tak teraz na to patrzę. Jeżeli jest jakikolwiek deck na Nekropolii, co dobija sobie trzy chorągiewki, to raczej tak, ale na obecną metę chyba nikt nie gra trzech chorągiewek. To ta karta jest raczej dobra, ale musi poczekać na swój czas, kiedy pojawi się jakiś w miarę grany deck na chorągiewkach, chociaż na Nekropolii chyba nigdy nie było grane Łuty Szczęścia. Tak, Łuty Szczęścia. Ale tak, jako taki porządny deck oparty, Łuty Szczęścia to bardziej są na tej świątyni, twierdzy i tak dalej, a Nekropolia przynajmniej ja nie kojarzę żadnego mocnego deku na Łutach Szczęścia. Czyli ta karta musi jeszcze poczekać na swoje, na swój czas. O tym mówiłem. A, i pierwszy pakiet tego odcinka omówiony. Otworzymy sobie kolejny i zobaczymy, czy to już jest... A, dobrze, że ta karta się trafiła, no bo ostatnio w tam którymś odcinku mówiłem, że ją omawiałem, a ja omawiałem tego gryfa neutralnego, a to jest już z świątyni. To zaraz, zaraz do tego wrócimy. I ten pakiet jeszcze omówimy, zakończymy to i już następne odcinki, czyli od odcinka ósmego. O Boże, i ja tego zrobiłem. Nie wiem, kiedy to minęło, ale tak fajnie mi się o tych kartach gada. Dobrze, ale yy, nas, od części ósmej będą już te pakiety z najnowszego dodatku. Dobrze, co my tu mamy? Dobierz trzy karty, następnie odrzuć dwie karty. Za drogie. W przewijarce deku nawet to nie było grane, bo tam mówiłem, był taki deck, co była taka karta z fiarami i ona chyba sprawiała, że albo spele kosztują zero i tam dobieramy i tak dalej, bo to była chyba taka pasywka bohatera, że jak rzucimy spell, to dobieramy karty i tak dalej. To jest słabe.
Za cztery dobieramy trzy karty, albo musimy odrzucić jeden, to tak naprawdę dobieramy tylko jedną kartę. Za cztery, no niby przewijamy ten deck, ale nie. Słabe. Co to jest? Przejrzyj bibliotekę w poszukiwaniu karty zaklęcia i weź ją do ręki, a następnie przetasuj swoją bibliotekę do końca tury. To zaklęcie kosztuje jedno mniej. Czyli do, do wyszukiwania zaklęć. Czasami jak jesteśmy w kiepskiej sytuacji, to możemy dobrać A O E, jakieś tam masowe, ale to jest do tej uczelni, czy tam jak to się nazywa, więc to chyba kiedyś było grane w tym deku na e, one tour, one kill. E, to tak... Hmm. Chyba może być grane, no bo mają tam jakieś bohatery, te dwa chorągiewki. E, co to jest? Biały lis. E, dwa, dwa, stworek za dwa, dwa, jeden, trzy, szczęście, czyli że dodaje nam chorągiewkę. E, na obecną metę widziałem, że to grają. Ja grałem z... Boże, jak to się nazywało? Nie świątynia? To jest świątynia? Albo to jest uczelnia, albo to jest świątynia, to jest uczelnia. Nie, to jest chyba świątynia. Ja osobiście tego nie lubię, no bo to... Jak można jeszcze grać tą kanalizację magii, to już łuty szczęścia. To mi się wydaje słabe, ale lu-, ludzie to grają. O Boże, mogę sobie nie skończyć. Imp, ym, y, stworzenie. Wierny gryf. Jest to stworzenie za dwa, dwa, jeden, cztery latające. Do, no obecną metę grane, mm, dobry stworek za dwa. Y, taka alternatywa do jakiegokolwiek strzelca, bo ma jeden odwetu. Więc może być grane, karta jak najbardziej dobra. To jest chyba hi-, nie, to nie jest heal. Dobierz X kart, dobierz X kart, gdzie X wynosi jeden plus liczba kart o nazwie Droga do oświecenia twoim cmentarza. Aha. Czyli na początku nie dobieramy chyba z tego, dobieramy z tego jedną, potem dwie, potem trzy słabe. Bo zanim dobierzemy z tego trzy karty, to musi trochę minąć. Słabe to jest. Bo to polega na tym, że za pierwszym raz dobieramy jedną kartę i drugi raz jak to zagramy, to dobieramy dwie karty. No chyba że przeciwnik nam to wyrzuci z cmentarza. Yy, Łódź szczęścia długotrwałe. Do twojej kolejnej tury, gdy ginie stworzenie, twój bohater leczy jeden punkt obrażeń. Słabe. To jest za drogie. Jakby to było przynajmniej za jeden albo dwa, to jeszcze może by szło jakoś to grać. Nie. Nekropolia nie, nie potrzebuje aż tyle heala, a to jest za drogie, za dużo chorągiewek wymaga. To jest słabe. To jest grane do bohatera, który yy, jeżeli stworzenie jest unieruchomione, to zadaje dwa, dwa damage'a. W innym deku nie widzę sensu tego grania, bo ja grałem w kampanię, to też tą frakcją musiałem przejść, nie miałem tego bohatera, to nie grałem tego. Bo bez tego bohatera to po prostu dwa, jeden, cztery gostek, co zatrzymuje stworka. Yy, zaklęcie na stworzenie strzelające, efekt stały, zaklęcie stworzenie zyskuje fazowanie. Co, co było fazowanie? Jakie stworzenie może atakować tej istoty nie powstrzymuje. Aha! Czyli to ona się staje duchem. Ona nie blokuje ataków, ale nie może też przejść. Nie może też dostawać. Yy, nie może też atakować chyba yy, stronników. Ta karta będzie polegała już tylko i wyłącznie na biciu damage'a przeciwnika, no chyba że zostanie zdjęta spellem. A więc tak, moi drodzy, został jeszcze tu jeden ządek. Ja już to mówię w kolejnym odcinku i kolejny odcinek będzie już z pakietów Serce Strachu, czy tam z tego najnowszego odcinku, y, odcinka, y, z tego najnowszego dodatku, więc ja się z wami żegnam. Na tą część to już tyle. Zapraszam do kolejnego odcinka.